Ona ucieka, czy co? Błagam, nie zadawaj więcej torporu. Dobra, zadała więcej torporu. A to oznacza, została mi ostatnia wiwerna, która ma 200 HP. Dobra, zasnęła już. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry ARK Survival Evolved. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku zdobyliśmy artefakty na bossa, na Manticore. Mam trybuty, które są potrzebne, żeby się przeteleportować na bossa. Dowiedziałem się, słuchajcie, jak się zabija tego bossa. Ogólnie to... Kurde, tu mi się pobagowało. Zmieniałem mapeczkę, bo przenosiłem sobie z Lost Island wiwerny gromowładne, bo na tego bossa można wziąć właśnie wiwerny. Nie będziemy brać rexów, bo Manticora lata. Mam nadzieję, że wiwerny nie zasną. Będziemy robić bossa na poziomie gamma, bo nie widzę sensu, żeby robić na wyższym poziomie. Podobno nie ma wyniesienia na tym bossie, więc nie będziemy mieli dodatkowych poziomów, więc tak naprawdę nie widzę tutaj najmniejszego sensu tak naprawdę, żeby robić go na wyższym poziomie niż poziom gamma. A druga sprawa, no troszeczkę się obawiam, że nie dałbym rady wyższego poziomu zrobić i to nawet nie chodzi o to, że moje dinozaury by zginęły, aczkolwiek no pewnie później by zginęły, ale chodzi głównie o to, że Manticora zadaje bardzo dużo torporu. No i po prostu moje wiwerny prawdopodobnie by wszystkie zasnęły. Ja sobie jeszcze muszę wylewelować kilka wiwern. Mam do tego przygotowane jajeczka, tutaj reksy cały czas składają jajka, wiwerny zresztą też i sobie będziemy to zabijać. Wyleweluję sobie jakoś te wiwerny. No i tutaj w terminalu przeniesiemy się na bossa. Mam nadzieję, że mi się uda. <laughs> Kurde, podejrzewam, że kilka wiwern zaśnie. Ale mam nadzieję, że nie będzie jakiejś wielkiej tragedii. Mam nadzieję, że w ogóle zmieszczę przy terminalu te wiwerny, no bo jak sami wiecie, wiwerny są ogromne, więc też nie wiem, jak to będzie dokładnie wyglądało tutaj. No ale jakoś to będzie, jakoś to będzie. Ja sobie zacznę levelować wiwerny, mam jeszcze tyle wiwern do wylewelowania. No i spróbujemy, no i spróbujemy. Leveluję w prosty sposób, wyrzucam jajeczka rexów, zieję raz. I wszystkie punkty dodaję im w atak, bo tak naprawdę jak ja nie będę siedział na wiwernie, to ja energii nie potrzebuję na tych wiwernach. HP mam nadzieję, że tyle wystarczy. Bo jedyne, o co się martwię, no to o torpor, ale wydaje mi się, że gamma nie będzie zadawała aż tak dużego torporu. Przynajmniej mam taką nadzieję. O, jakaś mutacja nam weszła na tej wiwernie. Zobaczcie, jakie skrzydełka ładne ma.
Dobra, wydaje mi się, że mam 20 wiwern. Bo chyba nie ma sensu Jutyranusa brać, bo wiwerny będą cały czas w powietrzu, więc one nie będą prawdopodobnie w zasięgu, żeby Yutyrannus rzucał bufy. Mamy 19 wiwern tylko mam. No dobra, poradzimy sobie. Oprócz wiwern będziemy potrzebowali pancerz na ciepło, bo tam będzie ciepło. Oczywiście ja przeniosłem sobie kantiny, więc kantiny sobie też użyjemy. No i oprócz tego będziemy potrzebowali maski gazowe. Ja szczerze mówiąc nie jestem pewny, z czego się robi maski gazowe. Chłonny sub coś tam. Musimy laboratorium postawić, bo nie będę miał chłonnego substratu raczej. Ale prawdopodobnie będę w stanie zrobić sok drzewny. Dobra, to jest moment nazbierać na tej mapie. Dobra, wydaje mi się, że jestem gotowy. Mam pompę, mam talony, mam artefakty, maski gazowe, amunicję oczywiście. Naładujemy sobie kantiny. No i oczywiście wiwerny. Nie jestem pewny, w jaki sposób ja mógłbym strzelać do niej z pompy z wiwerny. No ale jeśli trzeba będzie, no to coś się wymyśli, nie? Kurde, zobaczcie, ile te wiwerny miejsca zajmują. Jak ja mam tutaj zmieścić tyle wiwern? To się w życiu nie zmieści. Mam nadzieję, że przeniosą się te wiwerny, a przynajmniej część z tych wiwern. No jakoś tak staniemy, żeby no w miarę możliwości one były chociaż kurde w połowie w zasięgu, że tak powiem. No ta wiwerna na pewno się nie przeteleportuje. Czy to jest kurde tyle, ile możemy przenieść? Ja muszę w ogóle znaleźć wiwernę, którą mam wylewelowaną. O, to jest ta chyba wiwerna. Ona ma energię, więc na niej będziemy siedzieć. Tylko musimy ją gdzieś zmieścić, nie? Bo oprócz tego, że na ziemi mogą dinozaury stać, wydaje mi się, że niektóre wiwerny mogłyby być w powietrzu. No. Dobra, wiecie co? Nieważne. Zostawię tą jedną w powietrzu. Moja wiwerna... Kurde, to jest skrzydło akurat. Ojej. Na 100% wsiądę na złą wiwernę. Dobra, tu jak podskoczę, to dam radę wejść. Okej.
Jesteśmy w stanie przenieść się na gammę, ale wiecie co, ja sobie na wszelki wypadek zrobię backup. Bo jakbym miał znowu levelować te wszystkie wiwerny i wykluwać, no to bym się zdenerwował, wiecie? A szczerze, tak troszeczkę się martwię tym torporem. Może nie tyle, co boss mnie zabije, co martwię się tym torporem, więc zrobię sobie na wszelki wypadek backup. Bo ewentualnie, jeśli coś by nie wyszło, możemy przygotować się jeszcze inaczej, nie? No dobra. Summonujemy bossa. Ja bym sobie może stanął, o, ja może sobie stanę tak o. Kurde, no ta wiwerna ma tylko głowę w zasięgu. Więc nie jestem pewny, jak to będzie z nią. Mam nadzieję, że wszystkie wiwerny przelecą na drugą stronę. I mam nadzieję, że dam radę zabić tego bossa. Zobaczcie, jak do góry wychodzi ta kopułka, więc prawdopodobnie jakby były jakieś wiwerny w powietrzu, to dałbym radę je przenieść, nie? No ale już dobra. Gryźcie go! Podobno on ma bardzo dużą redukcję obrażeń. No moje wiwerny jakoś sobie będą w kółko latać i bić, nie? Ja sobie będę stał tu... O kurde. Może będę sobie tu stał na górze jakoś próbował atakować atakami specjalnymi, bo to jest chyba najlepsze. Ciekawe, kiedy wiwerna jakaś zaśnie. Zobaczcie, ile już torporu mają. Zapomniałem stymulanty wziąć. W razie czego na moją wiwernę. Nie idzie nam jakoś bardzo źle. Już myślałem, że moja wiwerna będzie miała wbijany torpor, ale nie, udało się jakoś to uniknąć. Kurde, cały czas mnie tu skrzydełkiem ktoś podbija do góry. Ej, chyba dam radę, chyba dam radę. Jeśli tak dalej pójdzie, to damy radę chyba. Niektóre wiwerny mają już połowę torporu wbitą, więc... To jest... O, jedna już śpi! Jedna już śpi. Bardzo niedobrze. Najlepiej się tego bossa robi na multiplayerze. Z kilkoma osobami. Jak kilka osób siedzi na wiwernie, to jest zdecydowanie łatwiej. No tamta wiwerna niestety umrze. No ale boss ma prawie pół HP. Oj, teraz więcej torporu będzie wchodzić.
Pół HP. Kurde, najgorsze jest to, że za niedługo zaczną zasypiać kolejne wiwerny i kolejne wiwerny i kolejne wiwerny. Ej, tam jest notatka? No a jak? Ciekawe. Ja pierdzielę, ej, niektóre wiwerny mają już mało HP. A z kolejnymi jego atakami mają coraz więcej torporu. Nie mogę wylądować. Boże, nie mogę wylądować. Jedna wiwerna w ogóle kolejna wiwerna zginęła przez Manticore. Zobaczcie, jak ja już mam mało wiwern. Dwie zasnęły. O, Jesus. Bardzo niedobrze. A ja chciałem robić alfę Manticore, nie? Nie wiem, co mnie podkusiło. Dobrze, że zdecydowałem się na gammę. Tu kolejna wiwerna za niedługo zaśnie. Będziemy mieli tylko dwie wiwerny, no i moją wiwernę, nie? Szczerze, nie mam bladego pojęcia, jak ja to zrobię. Musimy jak najwięcej go obić, w razie czego będę, nie wiem, biegał i z pompki strzelał. Nie mam bladego pojęcia, co zrobić, szczerze. Szkoda, że one nie atakują atakami specjalnymi, to też by pomogło.
Ona ucieka, czy co? Błagam, nie zadawaj więcej torporu. Dobra, zadała więcej torporu. A to oznacza, została mi ostatnia wiwerna, która ma 200 HP. Dobra, zasnęła już. Uniknąłem tego. Ale tego już nie. Bardzo niedobrze. Ale wydaje mi się, że od jednego takiego ataku nie zaśnie. Kurde, i w kamień uderzyłem. Stój tak, wiwerno, stój tak. Manticoro znaczy się. Fatalnie, że zapomniałem stymulanty. I dobra, ona się chyba zablokowała. O. Spróbuję tu wylądować. Proszę cię, no wyląduj, głupia wiwerno, błagam. Dlaczego wiwernami się tak ciężko ląduje? No wyląduj! God damn it, wyląduj! No nie wyląduję tu. Ja pierdzielę. Strzelam z pompy. Póki jest zablokowana.
Dobra, ej, kurde, ej, szczerze? Wydaje mi się, że miałem farta, że się zablokowała ta mantikora tutaj między tymi skałkami. Bo chyba tylko dzięki temu udało mi się to zrobić, nie? Ale wiecie co? Nie liczy się to jak, ważne, że się udało, tak? Co my dostaliśmy z tego? Skórkę jakieś na buty, skórkę na tarczę, 38 elementu i trofeum. I chyba bez hełmu robiłem tego bossa, więc no. Jakoś to poszło, nie? A czemu ja dostaję obrażenia? Ej, tu się coś pali. A to ciekawe. Ale zobaczcie, że wszystkie moje wiwerny umarły, nie? Została tylko jedna wiwerna. Nie no, powiem wam szczerze, że ten boss niby nie jest taki trudny, nie? Ale kurde, w pojedynkę jest bardzo ciężko. Czterech wiwern nie przeniosło, a ta wiwerna w ogóle lata cały czas sobie gdzieś. Więc może sposób z wiwernami nie był najlepszy, a to dlatego po prostu, że te wiwerny się tutaj nie mieszczą, nie? Zastanawiam się, jakby to można było inaczej zrobić, żeby wziąć więcej tych wiwern. Albo ewentualnie co wziąć, żeby sobie lepiej poradzić. Z tego, co mi się wydaje, to ta mantikora jakoś często nie ląduje. Więc to jest też problem. Jakbym chciał na przykład Rexy wziąć i spróbować ją Rexami zabić, no to wiecie, ona mi nie wyląduje i moje Rexy po prostu będą stały i się paczały na nią, jak golemy i deadwormy mnie będą w tym czasie zabijać, nie? Więc to jest problem. Z pompki wydaje mi się, że to jest najlepszy sposób. Rexy po prostu się bierze tylko, żeby zabijać deadwormy i golemy, chociaż golemy i tak ciężko będzie zabić. No a ja musiałbym siedzieć na jakimś dinku po prostu, no i strzelać z pompki bym musiał cały czas, nie? Taki wydaje mi się, że jest najlepszy sposób. Aczkolwiek no, udało się. Udało się i to jest, słuchajcie, najważniejsze. Po tym bossie, słuchajcie, jest zresztą zapowiedziane, że miała być cutscenka. Tej cutscenki niestety nie ma, bo jest jeszcze nie dodana do gry. Ale wiecie co? No ja sobie może ją obejrzę i spróbuję wam ją tutaj puścić. Mam nadzieję, że YouTube się nie obrazi z tego powodu. Więc może sobie ją szybciutko oglądniemy.
No planety tak jak w sumie chyba w każdym tym filmiku, cutscence. Oglądamy z YouTube'a, więc to też nie jest jakaś wybitna jakość, ale znalazłem w 4K filmik. Więc sobie zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj powinny ogólnie moje wiwerny martwe leżeć. <laughs> Szkoda, że tego tak nie, że to by tak nie było. Ogólnie no, nawet jeśli byłaby dodana cutscenka, to tych wiwern by nie było, ale wiecie, no tu moje wiwerny leżały martwe. Na piechotę idziemy. Może na piechotę powinno się tego bossa zabijać. Ciekawe, może jest tam jakiś taki kącik, gdzie mógłbym się schować i z pompki strzelać gdzieś z ukrycia czy coś. To by było spoko. No i patrzcie, jest niby coś, widzieliście, on chwycił się za rękę, teoretycznie implant się mu zmienił, więc podejrzewam, że powinny być levele za to. I to jest chyba aberracja teraz, nie? Ta, to jest teraz aberracja, Rockwell się śmieje. Ale na aberracji bossa już zabiliśmy, więc my przenosimy się dalej na kolejną mapę, a to będzie, słuchajcie, Extinction. Więc w sumie ja nie zabieram nic, bo ja na Extinction jakby zacząłem grę od nowa. I ja tam swoje rzeczy miałem schowane. Może ten pancerz sobie wezmę, to i tak jest zwykły, prymitywny pancerz, to nie ma aż takiego dużego znaczenia. No i na Extinction będziemy kontynuować grę. Ja prawdopodobnie będę tam jeszcze oswajał dinki, więc na Extinction zostaniemy troszeczkę dłużej niż na tych pozostałych mapach, co teraz bossy biliśmy, czyli The Island i właśnie Spalona Ziemia. Aberrację mamy skończoną, więc teraz Extinction. Extinction, no tak jak mówię, no troszeczkę dłużej zostaniemy na tej mapie. Później będzie Genesis 1, które będziemy zaczynać od początku. A potem Genesis 2, ale na Genesis 2 sporo grałem, sporo tam mam rzeczy, więc zobaczymy, może się nam uda tam bossa zabić. Przenosimy się, słuchajcie, na Extinction. No i tutaj ewentualnie jakby ktoś był ciekawy, bo też wiadomo, że dużo ludzi nie wie, jak się przenosić i sporo osób mnie o to pyta, czy to na live streamach, czy to pod filmami. Możecie sobie tutaj zobaczyć, dajemy prześlij postać. Jestem w terminalu, więc to jest takie najbardziej wiarygodne, bo na Fjordurze używałem transmitera, tutaj użyję terminala zwykłego, więc trzy terminale są generalnie na mapie. Do dowolnego terminala jak polecicie, możecie przesłać postać. Tutaj możecie pobrać rozbitka i teoretycznie wrócić na mapę, ale my tego rozbitka pobierać nie chcemy, bo my chcemy zmienić mapę, więc wychodzimy do głównego menu.
Wchodzimy na Extinction. Tutaj mamy mody w ogóle, jakie używam. Ewentualnie link jest w opisie do paczuszki z modami. Tych modów używam, bo też sporo osób pyta. Ewentualnie mógłbym pokazać ustawienia, ale niestety jak już się ładuje na mapę, to nic tutaj kliknąć nie mogę. No i jak już wejdziemy załaduje nam się mapa, możemy pobrać rozbitka, pobieramy rozbitka, no i mamy teoretycznie wszystkie rzeczy, które tutaj mieliśmy na tym rozbitku. Jeśli nie macie tutaj nic, no to oczywiście łóżeczek nie będziecie mieli. Tu jest moja baza. No i słuchajcie, na Extinction będziemy sobie kontynuować rozgrywkę, wracamy jakby, bo przerwałem grę na Extinction ze względu na to, że Fjordur wyszedł. Teraz możemy kontynuować. No i słuchajcie, mam nadzieję, że jakoś nam to tutaj pójdzie. Z tytanami, no na tytany są różne techniki, różne sposoby. Ja chcę używać rzeczy, które mogę znaleźć na Extinction. Wiem, że niektórych tytanów zabija się wiwernami, a wiwern nie ma na Extinction, więc nie wiem szczerze mówiąc, jak ja to zrobię, jak ja to ogarnę, ale jakoś sobie damy radę, słuchajcie. No ale póki co, to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!